Dzień dobry. Słuchajcie, jesteśmy już pod kliniką, czekamy, bo dojechaliśmy troszkę za wcześnie, ale wolałam dojechać za wcześnie niż za późno, bo pan doktor zaczyna operację o godzinie 8, więc ja musiałam przyjechać przed 8, żeby po prostu móc zdjąć gips. Wreszcie doczekałam się, troszkę mi się ten okres dłużył, totalnie nie mogę się tego doczekać, żeby po prostu już móc jakby tutaj funkcjonować bez tego, żeby móc sobie umyć buźkę, umalować się w pełni i po prostu wrócić do codzienności. Natomiast ściągamy gips i to jest wszystko jeszcze, słuchajcie, tutaj opuchnięte, wszystko, nie wiem, usta, nie wiem, czy widzicie, jakby tak do końca mam to wszystko jeszcze trochę odrętwiałe, więc na spokojnie. Jestem nastawiona w ten sposób i zdaję sobie sprawę z tego, że na efekt taki wizualny, pełny wizualny, musimy czekać od 6 do 12 miesięcy. Nie wiem, czy wiedzieliście o tym, bo te tkanki tak naprawdę cały czas pracują. Nosek może opaść, może się bardziej obkurczyć, może puchnąć jeszcze w tym okresie, czyli jeszcze jakby wyglądać na bardziej jakby masywny, więc totalnie mam takie nastawienie, że będę się starała nie oceniać.
Super. Tak? No dobra.
Babcia wybiera rybkę.
Wziął pierwszą.
Przyszliśmy na nagłada.
Tak? Odpowiada?
Tutaj sobie leci. Ryba? O, tu ile jest rybek, ja cię. Super.
Ale jakąś ładniejszą może być.
Ładniejszą może, no.
Jakoś taką, tak.
Sarcia, to dla ciebie.
Ja zjadłem już całą taką?
Chcesz? Myślałam, że Sarcia nie polubi tej sałatki, no bo jednak same warzywa i sos. Powiem wam, że tak wcina. A ta sałatka jest tak przepysznym sosem, że po prostu aż ciężko się... Polecam. No, <laughs> chciałam tylko tyle powiedzieć, że polecam sałateczkę. O, Niunia, nabrudziłaś? Troszkę? No to nic. Tutaj dla dziewczyn łosoś, nasz nagład i Sara kradnie ośmiornicę. Ja cię.
Całą da się na tym talerzu.
O ja.
O, Elisia.
To się ogień.
Dziękujemy.